W Urzędzie Miejskim odbyła się konferencja prasowa. Na konferencji prasowej przedstawiłem dwa problemy. Problemy, które są związane z naszą spółką, Zakład Gospodarki Komunalnej. Pierwszym problemem, Szanowni Państwo, jest temat dotyczący komunikacji miejskiej i kwoty czterystu pięćdziesięciu tysięcy, która ma być dofinansowana do końca roku na przejazdy naszych autobusów. Szanowni Państwo, my jako gmina, jako spółka zrobiliśmy wszystko w tym kierunku. Między innymi zmniejszyliśmy jedną linię autobusową. W tej chwili jest jedna linia, co spowodowało, spowodowało oszczędności w naszym budżecie. czterysta pięćdziesiąt tysięcy jest to kwota, która jest niezbędna do tego, aby autobusy do końca roku jeździły. W dniu dzisiejszym apeluję do radnych o to, żeby na następnej sesji podjęli działania mające na celu zabezpieczenie środków dla naszej spółki. Drugim tematem, Szanowni Państwo, jest wartość, jeśli chodzi o nieczystości stałe. Kwota, która była uchwalona w sierpniu, jest to kwota trzydzieści jeden złotych. Ta kwota była wyliczona w kalkulacji rzetelnej wszystkich wartości pochodnych, które wpływały na tą wartość. W październiku radni Rady Miejskiej podjęli uchwałę, która ma wartość dwudziestu dwóch złotych. Na samym początku radni złożyli wniosek o dwadzieścia pięć złotych. Podczas sesji jeden z radnych złożył formalny wniosek na wartość dwudziestu dwóch złotych. Wielokrotnie pytaliśmy się radnych o przedstawienie kalkulacji, co wpływa na tą kwotę dwudziestu dwóch złotych, z tego względu, że dwadzieścia dwa złote nie pozwoli naszej spółce na odbiór nieczystości stałych.
A jakie konsekwencje poniesie za sobą zmiana stawki?
Zmniejszenie stawki z trzydziestu jeden złotych na dwadzieścia dwa spowoduje obniżenie wpływów do gminy z tytułu opłaty za odbiór nieczystości stałych.
Radni działają moim zdaniem na, na szkodę gminy, a tym bardziej na szkodę naszej spółki. Myślę, że warto dbać o naszą spółkę. Można będzie podjąć działania zlecając to na zewnątrz. Może któraś spółka zrobi to taniej, zewnętrzna, natomiast pytanie, co z naszą spółką, co z naszymi pracownikami, co z naszymi mieszkańcami. No myślę, że tu zostawię też, jak pan prezes powiedział, bez komentarza, pozostawię to do państwa oceny.